To a propos tych haseł, które moim zdaniem osoba w żałobie może usłyszeć, to, to pewnie jest też takie, um, dlaczego płaczesz po psie, kocie?
Przecież to tylko był pies.
E, zobaczysz, jak ci umrze e, ktoś najbliższy, myślę tutaj o człowieku. No i zastanawiam się, tak, ja wiem, że Ania, ty aż po prostu się przeraziłaś tym, co powiedziałam, ale, ale ni- niestety to moim zdaniem nie jest wyimaginowany temat.
Mhm. Tak. Mhm.
Zastanawiam się, czy jak wy na to patrzycie, na takie stosowanie takiej gradacji, że czy żałoba po człowieku jest bardziej, nie wiem, jakaś ważniejsza niż żałoba po psie, czy może obie są tak samo ważne?
Hmm. Myślę, że w ogóle takie, taka próba porównywania niewiele wnosi, bo to, jak wygląda żałoba, to zależy od wielu, wielu różnych czynników. Jeden czynnik jest pytanie właśnie, kto zmarł, kto to był dla nas, czy to był nasz pies, nasz kot, nasze dziecko, nasza mama, nasz wujek i tak dalej. Ale jest jeszcze masa innych czynników, które trzeba brać pod uwagę, mianowicie na przykład jaka była relacja z tym, z tą istotą, czy to była relacja bliska, czy daleka, czy harmonijna, czy toksyczna, czy może nawet przemocowa. W sensie to wszystko ma znaczenie. Znaczenie też ma to, jak ta istota zmarła, czy to było po długiej chorobie, czy to było nagle, czy to było gwałtowne, czy tam są jakieś trudne obrazy, które się teraz tak nasuwają. Um, znaczenie ma to, w jakim w ogóle jesteśmy momencie w naszym życiu. Czy to jest moment, w którym inne obszary życia są w miarę spokojne, czy równolegle straciliśmy pracę, dostaliśmy diagnozę choroby, nie? I, i w różnych tematach jest jakiś ogień. Znaczenie też ma to, jaki mamy dostęp do swoich emocji, jak jesteśmy w stanie traktować sam, sam, samą siebie, samego siebie ze zrozumieniem, czy mamy taką tendencję mocnego krytykowania siebie. To wszystko trzeba brać pod uwagę.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.